Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того часу Господь сказав: хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, wielebne, czcigodne siostry zakonne, drogi nasz ministrant, organistka, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Jak często my w życiu widzimy tą wielką różnicę pomiędzy sługami i panami. I to może być w pracy, może być w państwie, w świecie.
Bardzo przykro też, jeżeli to jest w kościele, ale też i w domach, w naszych rodzinach. Ktoś jest ważniejszy, ktoś ma więcej władzy, ktoś jest starszy. Oczywiście tutaj jest taka uwaga, że starszych trzeba zawsze słuchać, szanować, kochać, być im wdzięcznym, osobliwie rodzicom. Ale też na przykład święty Paweł kiedyś napisze w Nowym Testamencie takie zdanie, takie reczenia, że dzieci, bądźcie posłuszni swoim rodzicom, a do rodziców, do starszych powie: rodzice, nie spokuszajcie swoich dzieci, nie bądźcie dla nich powodem narzekania, albo napisze: nie dratujcie swoich dzieci. Tak? Czyli nie trzeba wykorzystywać to, że ja starszy, że ja mam jakiś status, że ja mam władzę, pieniądze i mogę komendować, dyrygować, robić, co mnie się podoba. I my bardzo często właśnie widzimy, albo nawet no niestety sami uczymy tego młode pokolenie, bo dziecku nic nie można powiedzieć, bo to wolność, bo niech samo sobie decyduje, wyriszuje, bo wyrośnie kiedyś samo sobie do kościoła przyjdzie, ja nic nie będę mówić, niech tam sobie żyje jak chce, kiedyś przyjdzie czas na to. Tak? I my bardzo często też uczymy młodsze pokolenie, żeby ono zaczęło dyrygować starszymi i my już jesteśmy takimi sługami. I potem jest takie sytuacje, że dziecko przyjdzie ze szkoły, czy gdzieś tam młodzież z pracy i tam do taty, do mamy, tam a co jest jeść, a gdzie to, a tamto, a zróbcie to i zaczyna od razu dyrygować, bo ono jest ważniejsze w domu, bo wszyscy mają koło niego biegać, latać, wszystko robić. I Pan Jezus dzisiaj mówi, że kto z was, mając takiego sługę, może przyjść i powiedzieć: czy ty nie jesteś głodny, czy ty chcesz odpocząć, a może ty siadaj, najesz się, odpoczniesz, a potem ja będę jeść. Tylko zawsze mówi: zróbcie to, zróbcie tamto. I mówi Pan Jezus, my też jesteśmy tacy słudzy, którzy powinni powiedzieć Panu Bogu: my nieużyteczni słudzy, zrobili to, co trzeba. My nie możemy od Pana Boga wymagać, my możemy Panu Bogu najpierw dziękować, a potem prosić.
Nie może być tak, że ja powiem, że ja to zrobiłem, tamto, że tam jakieś dobre rzeczy, pomogłem komuś i teraz, Panie Boże, Ty mnie pomóż. Nie może to być taki barter, nie może to być coś za coś, to nie może być wymoga. To nie może być tak, że ja pytam się, gdzież ten Pan Bóg jest, jeżeli mnie tak trzeba, a On mnie nie pomaga. My jesteśmy słudzy nieużyteczni. Zrobili to, co powinni zrobić i powinni powiedzieć, niech się dzieje Twoja wola. Ale oczywiście trzeba niektóre momenty życiowe jakoś tak zauważyć i nie to, że siebie wywyższyć, pokazać swoje oś to ja, pokazać swoje jakieś tam królowanie czy dyrygowanie, ale nauczyć ludzi szanować drugiego człowieka. I może tak powiem, dla kogoś to będzie może skrajne, może takie powiedzmy buntownicze nawet, ktoś powie, o tak nie trzeba robić, trzeba być pokornym, a może trzeba było inaczej zrobić. Ale ja nie jeden raz w swoim życiu sprawdziłem, na ile ludzie potrafią być szczerzy, na ile ludzie potrafią być otwarci i na ile ludzie mogą być pomocni wtedy, kiedy tobie coś trzeba. Bo bardzo często tak w życiu jest, jak ktoś umarł, no to tam jeszcze troszkę pamiętają, pomodlą się tam 30, 40 dni, rok, jeszcze później, a potem już zapominają, tak? I tak jakby już tego człowieka nie było. My też tutaj jesteśmy w kościele, na cmentarzu i chodzimy koło tych grobów i już nikt nie pamięta, kto tam umarł, gdzie umarł. Nawet powiem szczerze, nasza rodzina kiedyś też wszyscy chowali się tutaj przy kościele, przywozili nawet z wiosek, z tych siolów, bo to cmentarze potem już zrobili. Tak, moja mama pamięta, jak w Bedrykowcach robili cmentarz, prawda, jeszcze za jej życia, a wszyscy z wioski przywozili zmarłych tutaj chować, przy kościele. To nie jedna wioska, to dużo ludzi było pochowanych. I teraz nawet, żeby znaleźć swoją rodzinę, to ja wiem tylko, gdzie jest pochowany dziadek, tato mojego ojca, ale inne, tam prababcie, pradziadkowie też tutaj pochowani, ale ja już nie znam ich groba, jeszcze żyje, tak? Jeszcze rodzina nasza jest i pytałem się swoich różnych krewnych, i oni mówią, my już nie pamiętamy gdzie, tak?
A to nie było 100 lat temu. Czyli raz, dwa i zapominają o zmarłych. Wiedzą, że takie byli, że na przykład taka babcia Franeczka była, to już prababcia ze strony dziadka, no ale gdzie pochowany, gdzie grób, wiemy, że koło kościoła, ale z jakiej strony, gdzie, już nie pamiętamy. Mało tego, wystarczy, że człowiek zachoruje. Tak, u nas na wiosce taka była sytuacja, że ktoś tam mówi, a sąsiadka gdzieś była, nie widno ją. A gdzie? Może gdzie pojechała, może co, może wmarła, może trzeba iść do chaty zobaczyć. A potem okazuje się, że ona w szpitalu, w bolnicy tydzień leży, no i nikt tam się nie zainteresował, tak? Czyli nawet jak człowiek zachoruje, to już все, пропав z historii, już nie ma. I na przykład, czemu ja tu mówię, jak można sprawdzić, czy ciebie ktoś szanuje, czy ty jesteś coś warty, wtedy, kiedy ty nie pomagasz, nic nie robisz, kiedy z ciebie nie można już nic wziąć. I tak bardzo często ze starszymi ludźmi jest, tak? Pytam się jakichś tam babciów, dziadków, gdzie chodzę do chorych z Komunią Świętą, czy dzieci przyjeżdżają, no tam czasem przyjeżdżają, a wnuki już tam 2 lata nie byli, a dzwonią, no dzwonili na Paschę, na Boże Narodzenie zapomnieli, na Wielkanoc dzwonili, tak? No i babcia żyje, babcia, która ich wychowywała w kolysce, ich klikała, kiedy też nosiła na rękach, no i teraz ta babcia nawet nie jest dostojna, żeby ktoś zadzwonił do niej. No i kiedyś taka jest sytuacja, jeszcze raz powiem, żeby tylko dobrze zrozumieli, po prostu chciałem sprawdzić w swoim życiu, na ile też ja, kiedy jeszcze taki, no nie bardzo stary, powiedzmy, że mogę coś zrobić, komuś pomóc, na ile też mogę być w jakimś takim poszanowaniu dla ludzi. No i kiedyś tak w swoim klasztorze, kiedy przyłożony ten, powiedzmy, proboszcz wyznacza tam, ty pojedziesz tu daty, ty to zrobisz, ty tam, ty na pochron, ty na ślub, tak, no i każe tam, no Lawrentij, ty pojedziesz tam na wioskę. No i tak temu każe, i mówi do mnie, a co, jedziesz czy nie? Ja każę, to już trzeba poprosić. O, zaczynaється korona na głowie, prosić jego. A ja każę, no to w тюрмі кажуть, to robię, to robię. A my ж люди, каже, ojcze Лаврентій, proszę was pojechać. O, ten zawsze ze swoimi, tak? Oczywiście zrobili my szutki, ja potem wytłumaczyłem, ale wtedy, kiedy coś trzeba, kiedy na przykład tam, nie wiem, maszyna połamała się kościelna, ktoś przyszedł i każe, ojczynku, ty możesz mnie zawieźć? Wtedy już ojczynku i czy możesz, to już wtedy da, bo jest jakiś interes. Ale żeby tam, tuda-siuda, no to prikaznym porядком, tak? I my sobie myślimy, czy ja naprawdę Jeszcze jestem w drugich ludziach, w ich oczach, jako człowiek pełnocenny. Czy ze mną ktoś liczy się, tak? Czy ze mną ktoś może jakiś tak ludzki interes prowadzić. I zawsze musimy pamiętać jedno, że my przede wszystkim na samym początku jesteśmy sługami. Jakby to nie było. I jedyny Pan, jedyny naczelnik, kierownik to Pan Bóg, który nas szanuje, który nam daje najpierw podarunki, który daje nam najpierw zarplaty, który daje nam laskę Bożą, zdrowia, życie, a potem dopiero coś wymaga. Pan Bóg jest jedyny naczelnik, który предварительно na początku daje zarplatę, a potem prosi, żeby my coś zrobili. A na świecie jest różnie, nawet tak jak my powiedzieli, nawet w rodzinach, bo ty mnie coś powinien dać. Tak, bo ty mnie coś powinien dać. Kiedyś ja przyjechałem do jednych ludzi, trzeba było ich tam do kościoła zabrać, coś tam zrobić w kościele. No i przyjechałem i akurat to było rano, dzieci wychodzą do szkoły, tato zbiera się też do nas, do kościoła, tam na jakiś tam remont, coś trzeba było tam naprawić. No i to dziecko, tato daj grosze do szkoły. No i tato tak patrzy na niego, na mnie, a ja mówię, a poproś taty. A що poproś? Він кожен день дає, хай дає гроші. Кажу, ні, dzisiaj от перед księdzem ja кажу, не, tato тобі не дасть гроші. Dzisiaj bez грошей. No jak це так дай? Він що тобі должен? Nie ma już takiego poczucia, takiego wyczucia, że ja muszę poprosić, że tato to nie jest sługa, to nie jest jakiś tam towarzysz. Tato to jest poważny człowiek i do nich trzeba prosić. Bo jak nam coś trzeba, to my idziemy do naczelnika i ładnie prosimy, a nie po prostu tak, bo ty musisz coś zrobić. I my powinni rozumieć, że to służenie nasze naprawdę jest w oczach Pana Boga bardzo cenne. To między ludźmi nie ma takiej powagi, nie ma uszanowania, ale Pan Bóg zawsze szanuje. Ja już kiedyś mówiłem taki przykład, jak jeszcze byłem w Kijowie, tam w Browarach na parafii jeździłem posługiwać na Radio Maria i wychodzę z marszrutki już jako ostatni na pierwsze metro. Trzeba było wyjść z autobusu, przejść na ten pojazd metro i podchodzę do kierowcy, do szofera i mówię do niego: гарно дякую wam, dziękuję, że wy przywieźli nas, że tak ładnie.
A on каже, а ви що, гроші не платили? Я кажу, я заплатив гроші. То що ви дякуєте? Я кажу, ну бо ладні, так без аварії, акуратно, культурно, я теж шофер, я wiem, jak drugi jeżdżą, a ви так красиво і тормозите, і рушаєте, і повертаєте. Дуже гарно їдете, дякую вам, що без аварії, що так все приємно. А ви хто? Я кажу, я ксьондз. Він каже, я почти 8 років їжджу маршруткою, ви перша людина, яка мені подякувала. Бо всі купили білет, пішов, купили білет і пішов. Але білет не вирішує всіх справ. А gdzie jest wdzięczność, gdzie jest powaga, gdzie jest nawet to, że można pochwalić drugiego człowieka. Jak to jest ważne, żeby odsunąć pieniądze czy bilety od człowieka, a zobaczyć, że on jest dostojny jako człowiek, że jemu trzeba podziękować, że jego trzeba może czasem pochwalić. On służy, tak? To jest jego robota, ale oprócz tej pracy on jest człowiekiem. To nie jest robot jakiś, komputer czy jakieś żelazo, to jest żywy człowiek. I my właśnie zauważamy w życiu, że tak naprawdę tylko Pan Bóg potrafi nam wynagrodzić. Tylko Pan Bóg potrafi nam wynagrodzić. Też jeszcze taki jeden niuans powiem. Kiedyś jestem na rekolekcjach dla rodzin, gdzie przyjeżdżają tato, mama, dzieci. No i w czasie rozmowy, tak na korytarzu z jednymi ludźmi też podchodzi tam dziecko i każe, tato, daj mi grosze na telefon, popełnić rachunek. I tam tato coś szuka w kieszeni, a ja każę, synu, a ty do tata często dzwonisz? Nie, nie często. Ja każę, to idę do того, do kogo dzwonisz, хай тобі дає гроші. А тато каже, ні, не давайте. От буде до вас дзвонити 3 рази на день, він же ж 3 рази їсть, так, от буде дзвонив 3 рази на день, дасте йому гроші. І вони так попатрzyli jeden na drugiego, ja кажу, ні, не давайте гроші. Кінчаться реколекції, дасте гроші. Вони зараз 15 днів на реколекціях всі разом. До кого він буде дзвонити? Питання, до кого? Тато, мама, брат, сестра, wszyscy tutaj. До кого? Якщо до бабці, дзвоніть до бабці, хай бабця дасть гроші. Просто ми запоминamy się o tym. My tak nauczyli się i z ludzi, i z rodziców, i z Pana Boga tylko ciągnąć, dawaj, dawaj, dawaj. A co my możemy dać? Co z naszej strony może być? Dlatego Pan Jezus mówi, sługi nieużyteczni. My zrobili to, co trzeba.
My jak tato, jak mama, jak ksiądz, to, co jest w naszym powołaniu, zrobili, posłużyli i tak jak powiedział Symeon, który trzymał na ręku dzieciątko Jezus i mówi: teraz, Boże, możesz zabrać mnie do siebie, ja już zobaczył zbawienie świata. I my też możemy powiedzieć: teraz my gotowi, zrobili wszystko, co trzeba i możesz z nami robić dalsze, co Ty potrzebujesz. O to nazywa się służenie. Dlatego my dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za to, że On nas kocha, szanuje, że On nas poważa, że jest wdzięczny nam, że daje nam swoje łaski potrzebne nam do życia i zbawienia. I prosimy, aby my zawsze wiernie służyli Panu Bogu i też chcieli docenić w tej Bożej miłości naszych bliźnich. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.